Cześć! Jestem Adrian i razem z Karoliną prowadzimy bloga podróżniczego my tu i tam kropka p l. Ostatnio skupiliśmy się na naszym najbliższym otoczeniu, województwo kujawsko-pomorskie, i tak właśnie trafiliśmy na pałac w Runowie Krajeńskim. Właściwie są to ruiny, a to już zawdzięczamy armii Wehrmachtu, która to w czterdziestym piątym roku dwudziestego wieku, wycofując się z tych terenów, zniszczyła pałac. Nadciągające wojska Armii Czerwonej dokończyli zniszczenia, podkładając ogień. Od roku dziewięćdziesiątego siódmego ubiegłego wieku pałac znajduje się w rękach prywatnych, a tuż obok niego znajduje się hotel i restauracja. Całość nabiera bajkowego klimatu i będąc w okolicy polecamy zajrzeć tutaj. Jak zawsze po szczegółowe informacje zajrzyjcie na bloga, linki macie w opisie, a my zachęcamy do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, hej!